Dwa oddziały od popełnienia fatalnego błędu, ponieważ ktoś z tamtej grupy zawołał Simona po imieniu. Simon rozpoznał Brianta. Wtedy do przodu przepychała się charakterystyczna postać, która mogła być tylko Corisem. Skąd się wzięliście? Zapytał. Wyszliście ze ściany? Simon znał korytarz, w którym zgromadziły się siły Eskarpu. O tym miejscu właśnie myślał. Ale dlaczego winda właśnie tu się zatrzymała, jakby w odpowiedzi na jego życzenie? Jego życzenie! Znaleźliśmy wiele rzeczy, lecz niewiele z nich ma jakikolwiek sens, ale dotąd nie znaleźliśmy żadnego Kolderczyka, a wy? Jednego i już nie żyje, ale może nie żyją wszyscy. Simon pomyślał o statkach w przystani i o tym, co może kryć się w ich wnętrzach. Nie przypuszczam, żebyśmy teraz musieli się obawiać spotkania z nimi. W ciągu następnych godzin okazało się, że Simon był prawdziwym prorokiem. Poza oficerem w metalowym kasku w całym Siparze nie można było znaleźć innego członka tej nieznanej rasy. A z niewolników Kolderu nikt nie żył. Znaleziono ich całe kompanie, a także dwójki czy trójki strażników w korytarzach i pomieszczeniach cytadeli. Wszyscy leżeli tam, gdzie upadli, tak jakby nagle przestała istnieć siła, która sprawiała, że działali na pozór jak ludzie i zapadali się w nicość, która powinna być ich udziałem znacznie wcześniej. Wkroczyli w krainę pokoju, której dotychczas odmawiali im ich panowie. Gwardziści znaleźli innych więźniów w pomieszczeniu obok laboratorium. Wśród nich także niektórych towarzyszy niedoli Simona. Z trudem budzili się z narkotycznego snu, nie pamiętając niczego od chwili zagazowania, ale dziękując swoim bogom, że przywieziono ich na Gorm za późno, by poszli w ślady tych wszystkich, których Kolder pochłonął. Coris i Simon zaprowadzili sulkarskich marynarzy do podziemnego portu i tam w małej łódce opłynęli grotę. Odkryli tylko skalne ściany. Wejście do basenu musiało się znajdować pod wodą i przypuszczali, że musi być zamknięte, skoro uszkodzone statki dryfują w obrębie jaskini. Jeżeli kontrolował to ten, który nosił kask, domyślił się Coris, to jego śmierć musiała też zamknąć wjazd. A ponieważ już wcześniej za pośrednictwem mocy stoczyłeś z nim pojedynek, niewykluczone, że wydał potem sprzeczne rozkazy, które doprowadziły do kompletnego zamieszania. Być może, zgodził się Simon, myśląc o czymś innym. Zastanawiał się, czego się dowiedział od tamtego Kolderczyka w ostatnich minutach jego życia. Jeżeli reszta sił Koldero została zamknięta na tych statkach, to istotnie Eskarp ma się z czego cieszyć. Zarzucili linę na jeden ze statków i przyciągnęli go do nabrzeża. Ale nie mogli sobie poradzić z zamknięciem pokrywy luku, więc Coris i Simon powrócili do twierdzy, pozostawiając Sulkarczykom ten problem do rozwiązania. To kolejna ich magiczna sztuczka. Coris zasunął za sobą drzwi windy. Ale najwyraźniej niekontrolowana przez tego w kasku, skoro jeszcze działa. Możesz kontrolować ją równie dobrze jak on. Kompletnie wyczerpany Simon oparł się o ścianę kabiny. Ich zwycięstwo nie było decydujące. A Tregar przeczuwał, że czeka go niełatwe zadanie, ale czy mieszkańcy Eskarpu uwierzą w to, co mają do powiedzenia?
Pomyśl o korytarzu, w którym się spotkaliśmy. Przypomnij go sobie dokładnie. I co? Koris zdjął hełm, oparł się plecami o przeciwległą ścianę i zamknął oczy, koncentrując się. Drzwi się otworzyły. Mieli przed sobą korytarz, na którym znajdowało się laboratorium i Koris zaśmiał się jak chłopiec podniecony nową zabawką. Takimi czarami również ja mogę się posługiwać. Ja, Koris, zwany Pokracznym. Mogłoby się wydawać, że wśród Kolderczyków moc należy nie tylko do kobiet. Simon raz jeszcze zamknął drzwi, przywołał w pamięci obraz pokoju z mapą na wyższej kondygnacji. Odpowiedział swemu towarzyszowi dopiero, gdy znaleźli się na górze. Może tego właśnie powinniśmy się teraz obawiać z ich strony, kapitanie. Mają formę mocy i widziałeś, jak się nią posługują. Gorm może stanowić teraz skarbiec ich wiedzy. Koris rzucił swój hełm na stół pod mapą i oparwszy się na toporze spojrzał na Simona. Jest to skarbiec, przed którego łupieniem przestrzegasz? Szybko zrozumiał intencję Simona. Nie wiem. Tergar ciężko opadł na jedno z krzeseł, oparł głowę na dłoniach i wpatrywał się w powierzchnię stołu obok własnych łokci. Nie jestem uczonym, nie władam tym rodzajem magii. Dla Sulkarczyków te statki będą pokusą, dla Eskarpu to, co jest tutaj. Pokusą? Ktoś powtórzył jego słowa i obaj mężczyźni obejrzeli się. Simon wstał z krzesła, zobaczywszy, kto usiadł w pobliżu. Briant w pozie adiutanta stał koło czarownicy. Miała na sobie hełm i kolczugę, ale Simon wiedział, że choć potrafi się zamaskować zmianą postaci, on i tak ją rozpozna. Pokusa, powtórzyła raz jeszcze. Dobrze dobierasz słowa, Simonie. Tak, dla Eskarpu będzie to pokusa i dlatego właśnie tu jestem. Ten nóż ma dwa ostrza i możemy się sami pokaleczyć, jeżeli nie będziemy ostrożni. Jeżeli zniszczymy wszystko, co znaleźliśmy i zignorujemy tę dziwną wiedzę, możemy zapewnić sobie bezpieczeństwo. Ale możemy także nierozważnie utorować drogę do następnego ataku Kolderu, bo nie można przygotować obrony, nie mając jasnego rozeznania, jaką bronią należy się posłużyć. Nie będziecie musieli zbytnio się bać Kolderczyków. Simon mówi wolno, z trudem. Na początku byli bardzo nieliczni. Jeżeli któryś stąd uciekł, można pójść za nim aż do źródła i tam zamknąć im drogę. Zamknąć? Koris potraktował to jako pytanie. W ostatniej walce ich wódz wyjawił swój sekret. Że nie pochodzą z tego świata? Simon gwałtownie obrócił głowę. Czy wyczytała to w jego myślach, czy też nie uznała za stosowne podzielić się tą informacją wcześniej? Wiedziałaś pani? Nie czytam w myślach, Simonie. Ale wiemy to od niedawna. Tak, oni przybyli do nas tak jak ty, ale myślę, że z innych powodów. Byli uciekinierami. Uciekali przed katastrofą, którą sami spowodowali. Zostawili za sobą płonący świat. Nie przypuszczam, by odważyli się zostawić za sobą otwarte drzwi, ale to właśnie musimy sprawdzić. Pilniejszym problemem jest to, co znajduje się tutaj.
Myślisz, że jeśli przejmiemy ich wiedzę, może nas porazić to samo zło? Wątpię. Eskarp długo trwał bezpiecznie dzięki własnej mocy. Pani, bez względu na to, jakie decyzje zostaną podjęte, przypuszczam, że Eskarp już nigdy nie będzie taki jak dawniej. Musi albo włączyć się do aktywnego życia, albo zadowolić się całkowitym odosobnieniem, stagnacją, co oznacza jakąś formę śmierci. Rozmawiali tak, jakby byli zupełnie sami, jakby Briant i Coris nie mieli udziału w tej przyszłości, o której dyskutowali. Czarownica dorównywała Simonowi inteligencją, nigdy przedtem nie spotkał tego u żadnej innej kobiety. Mówisz prawdę, Simonie. Może musi się załamać dawna jednomyślność mojego ludu. Znajdą się tacy, którzy będą dążyli do życia i nowego świata, i tacy, którzy wzdragać się będą przed każdą zmianą obyczajów, które gwarantują bezpieczeństwo. Ale ta walka jest sprawą przyszłości. Jest wynikiem tej wojny. Co twoim zdaniem powinno się zrobić z Gormem? Simon uśmiechnął się blado. Jestem żołnierzem. Opuściwszy Gorm, wyruszę na poszukiwanie bramy, którą posłużyli się Kolderczycy, by przekonać się, czy jest niegroźna. Rozkazuj pani, a twoje polecenia będą wykonane. Ale tymczasem zapieczętowałbym to miejsce, zanim zostanie podjęta ostateczna decyzja. Inni mogą próbować dostać się do tego, co się tutaj znajduje. Tak, Karsten czy Alison chętnie złupiłby Sipar. Skinęła zdecydowanie głową. Trzymała rękę na piersi, po chwili wydobyła spod kolczugi magiczny kamień. Taki jest mój rozkaz, kapitanie, zwróciła się do Corisa. Niech będzie tak, jak powiedział Simon. Zapieczętujmy tę składnicę dziwnej wiedzy, a resztę wyspy oczyśćmy tak, by mógł stacjonować tam nasz garnizon, dopóki nie zdecydujemy, jaka będzie przyszłość ukrytych tu skarbów. Zostawiam wyspę pod twoim dowództwem, obrońco Gormu. Uśmiechnęła się do młodego oficera. Ciemny rumieniec rozlewał się po twarzy Corisa, kiedy się odezwał. Linie wokół jego ładnie wykrojonych ust pogłębiły się, dodając jego młodej twarzy lat. Czy zapominasz, pani, z hałasem położył na stole topór Wolta ostrzem na płask, że dawno temu Corisa kalekę wygnano z tych brzegów? I co się później stało z Gormem i z tymi, którzy byli sprawcami wygnania? Spytała spokojnie. Czy ktoś powiedział kaleki kapitan Eskarpu? Dłoń Corisa zacisnęła się na rękojeści topora, aż zbielały mu kłykcie. Znajdź innego obrońcę Gormu, pani. Przysiągłem na Nornana, że tu nie wrócę. Dla mnie to miejsce jest podwójnie przeklęte. Myślę, że Eskarp nie ma powodu uskarżać się na swojego kapitana i myślę także, że ta wojna jeszcze nie jest skończona. On ma rację, wtrącił Simon. Kolderczyków może być niewielu, większość z nich może być uwięziona na statkach pod ziemią. Ale musimy pójść za nimi aż do ich bramy i sprawdzić, czy nie koncentrują rozproszonych sił, by wystartować z nową próbą przejęcia tu władzy. A co źle? Czy mają jakiś garnizon w ruinach Sulkaru? Do jakiego stopnia przeniknęli do Karstenu i Alizonu? Może to być dopiero początek długiej wojny, a nie ostateczne zwycięstwo. Dobrze, czarownica potarła klejnot. Skoro masz tak sprecyzowane poglądy, Simonie, zostań tutaj gubernatorem.
Koris odezwał się, zanim Tregarth zdążył odpowiedzieć. Z tym planem mogę się zgodzić. Władaj Gormem z moim błogosławieństwem, Simonie, i nie myśl, że kiedykolwiek będę się starał ci je odebrać w imię moich dziedzicznych praw. Ale Simon potrząsnął przecząco głową. Jestem żołnierzem i pochodzę z innego świata. Niech psy pozostaną między psami, jak mówi przysłowie. Sprawa Kolderu należy do mnie. Dotknął ręką głowy. Wiedział, że gdyby teraz zamknął oczy, dostrzegłby nie ciemność, ale wąską dolinę. Mężczyźni walczyliby w tylnej straży. Wyprawicie się tylko do Ile i Surkanu i nigdzie więcej? Briant po raz wtóry przerwał ciszę. A gdzie byś chciał nas widzieć? Zapytał Koris. W Karstenie. Simon zawsze uważał Brianta za bezbarwnego i pozbawionego osobowości młodzieńca, ale w tej chwili musiał zrewidować swoje poglądy. A cóż tak ważnego mamy w Karstenie? W głosie Korisa zabrzmiała niemal kpiąca nuta. A jednak pod tym tonem kryło się jeszcze coś, co Simon dosłyszał, ale nie potrafił zidentyfikować. Toczyła się tu jakaś gra, ale nie znał jej reguł ani celu. Iwian. To imię zostało rzucone do kapitana niczym wyzwanie do boju, a Briant przyglądał się Korisowi, jakby w oczekiwaniu, czy je podejmie. Simon przenosił wzrok z jednego młodzieńca na drugiego. Podobnie jak poprzednio, kiedy on sam rozmawiał z czarownicą, tak teraz ci ścierali się, nie zważając na słuchaczy. Po raz drugi purpura oblała policzki Korisa, potem ustąpiła. A twarz jego stała się blada i zacięta jak twarz człowieka, który toczy jakąś znienawidzoną walkę i nie może się od niej uchylić. Po raz pierwszy rozstał się z toporem Wolda, zapomniawszy o nim, kiedy obchodził stół, poruszając się tym swoim kocim, z kocim wdziękiem, tak kontrastującym z niekształtną postacią. Briant z dziwną mieszaniną wyzwania i nadziei malującej się na twarzy czekał bez ruchu na podejście kapitana. Koris chwycił Brianta za ramiona tak mocno, że musiał sprawić mu ból. Tego chcesz? Koris jakby z trudem wydobywał z siebie poszczególne słowa. W ostatniej chwili Briant spróbował się wymknąć. Chcę wolności, odpowiedział cicho. Karzące ręce opadły. Koris roześmiał się z tak gryzącą goryczą, że Simon wzdrygnął się wewnętrznie na myśl o bólu, jaki zdradzał ten śmiech. Bądź pewny, że w odpowiednim czasie ją otrzymasz. Kapitan odsunąwszy, osunąłby się, gdyby tym razem Briant nie schwycił go za ramiona równie cierpliwie, jak poprzednio uczynił to Koris. Potrzebna mi wolność tylko po to, żeby dokonać innego wyboru. I dokonałem już wyboru, chyba w to nie wątpisz. Czy znowu jest jakaś Aldis, która dysponuje władzą, o jakiej nie mogę nawet marzyć? Aldis? Simon zaczyna podejrzewać, o co wreszcie chodzi. Koris wziął Brianta pod brodę, unosząc w górę twarz młodzieńca. Tym razem kapitan mógł spoglądać w dół, nie w górę na swojego towarzysza. Wierzysz w zasadę pchnięcie za pchnięcie, prawda? Skomentował. A więc Lwian ma swoją Aldis. Niech się cieszą sobą, dopóki mogą. Myślę tylko, że Lwian dokonał bardzo złego wyboru. A skoro jeden topór związał to małżeństwo, drugi może je rozwiązać. Małżeństwo jedynie w bełkocie Cyrika, wykrzyknął Briant, ciągle jeszcze trochę zaczepnie, ale nie walcząc w uścisku kapitana.
Czy musiałaś mi to mówić, panna Verlaine? Coris uśmiechnął się. Lois z Verlaine nie żyje, powtórzył Briand. Nie dostaniesz wraz ze mną żadnego dziedzictwa, kapitanie. Między brwiami Corisa pojawiła się niewielka zmarszczka. Tego też nie powinnaś była mówić. Prawdą jest raczej, że ja powinienem kupić sobie żonę dzięki włościom i błyskotkom i nigdy potem nie być jej pewnym. Ręka Brianda zamknęła usta. Zarówno w jej oczach, jak i w głosie wyczuwało się wściekłość. Coris, kapitan Eskarpu nigdy nie powinien w ten sposób mówić o sobie, a już na pewno nie do kobiety takiej jak ja, pozbawionej posagu i urody. Simon poruszył się, zdając sobie sprawę, że tamci zapomnieli o obecności drugiej pary w pomieszczeniu. Delikatnie dotknął ramienia czarownicy z Eskarpu i uśmiechnął się do niej. Pozwólmy im toczyć ich prywatną batalię, wyszeptał. Śmiała się bezgłośnie w sposób tak dla niej charakterystyczny. Te opowieści o braku wartości wkrótce doprowadzą do kompletnego milczenia i do ustalenia przyszłości dwóch osób. Rozumiem, że to jest zaginiona dziedziczka Verlaine, poślubiona per procura księciu Imianowi. Tak. Tylko dzięki jej pomocy wydostałam się bez szwanku z Verlaine. Więziono mnie tam przez jakiś czas, a Fulk nie jest przyjemnym przeciwnikiem. Uśmiech Simona, wyczulonego na każdy odcień jej głosu, przekształcił się w posępny grymas. Myślę, że w najbliższej przyszłości trzeba dać nauczkę Fulkowi i jego rozbójcom. Trochę to przyćmi ich dobre samopoczucie, skomentował, znając jej skłonność do niedomówień. Wystarczyło mu, że przyznała, iż zawdzięcza tamtej dziewczynie pomoc w ucieczce z Verlaine. W ustach kobiety władającej mocą takie wyznanie świadczyło o rzeczywistym niebezpieczeństwie. Zapragnął nagle wziąć jeden z sulkarskich statków, obsadzić go swoimi góralami i pożeglować na południe. Bez wątpienia, ze zwykłym sobie spokojem przystała na jego stwierdzenie dotyczące Fulka. Jak powiedziałeś, jesteśmy w środku wojny, nie na jej zwycięskim końcu. W odpowiednim czasie zajmiemy się także Verlaine i Karstenem. Simonie, Simonie, na imię mi July. Stało się to tak nagle, że przez dłuższą chwilę nie rozumiał znaczenia tych słów. Dopiero po jakimś czasie uświadomił sobie, znając obyczaje Eskarpu i zasady, które krępowały ją tak długo, owo kompletne poddanie. Nigdy nie można podać swego imienia, wszak jest to najbardziej osobista własność w Królestwie Mocy. Wraz z imieniem oddaje się komuś własną tożsamość. Tak jak Coris zostawił na stole swój topór, tak ona pozostawiła swój klejnot, gdy oddaliła się z Simonem. Po raz pierwszy uświadomił sobie także i to. Świadomie się rozbroiła, odłożyła na bok wszelką broń i środki obrony, składając w jego ręce to, co uważała za przeznaczenie swego życia. Mógł jedynie odgadywać, co znaczyło dla niej takie poddanie się. Mógł przypuszczać, że jest pełna lęku. Poczuł się tak odarty ze wszystkich talentów i umiejętności, równie upośledzony, jak widział siebie Coris.
A jednak zrobił krok i wyciągnął ramiona. Kiedy pochylił głowę, szukając jej ust, po raz pierwszy odczuł, że coś się zmieniło. Stawał się częścią jakiejś całości. Jego życie miało się połączyć z jej życiem na sposób obowiązujący w tym świecie. I nic ich nie rozłączy, aż do końca dni. Zresztą nigdy by tego nie pragnął.